Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Już dzień jaśnieje szczęśliwy, chwalebny męką Wojciecha, co blaskiem słońce przewyższa i zbliża niebo do ziemi. O, witaj mężu dostojny, pomiędzy niebian chórami, wysłuchaj nasze modlitwy i Boga z nami uwielbiaj. Zasiałeś ziarno cierpieniem i mocą krwi Twojej wzeszło. Niech w świetle Ojca dojrzewa, by nim się Kościół radował. Gdy Bogu chwałę oddając, sławimy Ciebie, Wojciechu, dopomóż iść Twoim śladem, by z Tobą cieszyć się w niebie. Niech Ojcu z Synem i Duchem na wieki będzie podzięka za śmierć męczeńską pasterza i opiekuna Ojczyzny. Amen. Twoja łaska, Panie, jest cenniejsza od życia. Do Ciebie lgnie moja dusza. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Twoja łaska, Panie, jest cenniejsza od życia. Do Ciebie lgnie moja dusza. Alleluja. Błogosławmy Boga wraz z Wojciechem, który chwali Go w wieczności. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa.
Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońcu i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy, błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego, chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławmy Boga razem z Wojciechem, który chwali Go w wieczności. Alleluja. Śpiewajmy pieśń nową Panu, który uwieńczył Wojciecha zwycięstwem. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok, to jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajmy Panu pieśń nową, który uwieńczył Wojciecha zwycięstwem. Alleluja.
Sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej, abym ja, czy to gdy przybędę i ujrzę was, czy też będąc z daleka, mógł usłyszeć o was, że trwacie mocno w jednym duchu, jednym sercem, walcząc wspólnie o wiarę w Ewangelię i w niczym nie dajecie się zastraszyć przeciwnikom. Panie, zespól swój Kościół w jedno. Prosimy Cię, Panie, zespól nas z naszymi braćmi i siostrami w wierze, z tymi osobami, które są obok nas, które wspólnie z nami przeżywają swoją wiarę. Spraw, żebyśmy się nie dzielili. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Alleluja, alleluja. Zwiastujcie Jego cuda wszystkim ludom. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Alleluja, alleluja. Przez zasługi świętego Wojciecha wysłuchaj nas, Chryste, i za jego wstawiennictwem przyjdź nam z pomocą. Alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi, da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez zasługi świętego Wojciecha wysłuchaj nas, Chryste, i za jego wstawiennictwem przyjdź nam z pomocą. Alleluja.
Uwielbiajmy Chrystusa, zwycięzcę śmierci i dawcę życia, i prośmy Go z ufnością: przez krew Twoich męczenników wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty umarłeś na krzyżu, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Zachowuj Kościół Święty w jedności i uświęć go w prawdzie. Przez krew Twoich męczenników wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Twoi męczennicy trwali w wierze aż do śmierci. Utwierdź naszą wiarę. Przez krew Twoich męczenników wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty sprawiłeś, że święty Wojciech poświęcił Tobie całe swoje życie. Pomóż nam trwać przy Tobie we wszystkich trudach i cierpieniach. Przez krew męczenników wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty sam jesteś nagrodą Twoich wiernych. Spraw, abyśmy z oddaniem służyli Tobie i miłowali Ciebie nade wszystko. Przez krew Twoich męczenników wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, prosimy Cię za Twój Kościół Boży, żebyś Ty go prowadził. Prosimy Cię za Twojego następcę, żeby był namaszczony, żeby był Tobie oddany, żeby był oddany swoim owieczkom. Przez krew Twoich męczenników wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty umocniłeś nasz naród w wyznawaniu Twojego imienia przez nauczanie i chwalebne męczeństwo świętego Wojciecha biskupa. Spraw prosimy, aby ten, który na ziemi głosił naszym przodkom wiarę, wstawiał się za nami w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Błogosławionego dnia.